Siemanko, ja jestem Flyboy, a ze mną jest...
K K trzy dwa jeden.
I zaczynamy już chyba którą? Piątą misję z naszej nowej serii San Andreas.
Może, może trzeci filmik.
Trzeci filmik, piąta misja. Bo nie chcieliśmy wam pokazywać tych pierwszych.
Patryk i Bobek razem wzięci.
Przepraszam, muszę zabić Patryka, bo...
Ja. I Bobka.
Bo Patryków trzeba zabijać.
I Bobków też. Bobek, szmato.
Bobek jest winny. Jest.
Oj.
Nie dojadą tu.
Hey, I appreciate the opportunity.
Nie dojadą tu.
Teraz wykonuj misję, będzie blisko. Z pałami na karku.
Nie.
I dawaj, nic się i tak nie stanie.
Dobra.
Mm, już jestem.
Ale jakby co to, to wszystko co z policją jest na odpowiedzialność Kaki.
Thanks.
Nie.
No nie.
O niczemu nie jestem winien.
What's happening with you, Rod?
Mam ominąć?
Respect has to be earned, sweet,
Nie.
Nie.
just like money.
So what you saying? You don't respect me?
What I'm saying is,
Speak up, nigga.
I'm hungry. <laughs>
Man. Hey, what's going on?
Man cannot live on bread alone. I know. I tried that shit. Carl, you look a little thin.
I tak ominę.
Au.
Carl, you drive. Smoke looks like he gonna pass.
Zakładam, że w tej misji będziemy musieli strzelać do wszystkich z ballasów z pluwą. Znaczy ja...
Ja myślę, że idziemy chyba się ubrać.
Mówisz?
Do Binko. Nie, nie.
How moms get killed?
Binko jest gdzieś tu.
We got to talk about it.
We all gotta talk about it.
Przepraszam.
They was going for sweet.
How you supposed to know that?
Nie, nie idziemy się ubrać.
You know what people are like. Say they have love for you, but won't say a word.
Bo Binko jest tam.
Too damn scared.
My idziemy zjeść.
Some people say they saw Savior doing the work, then speeding away.
Postaramy się dla was mówić głośno i wyraźnie, prawda, Kaka?
Tak, prawda.
Yeah, but people like to talk, don't they?
Żebyście wszystko zrozumieli.
Anyway, that's half a Santo.
You right, my bad.
Nawet Patrykowie i Bobkowie.
Tak.
Bez urazy dla mojego kolegi z klasy.
Carl, what do you want? You gotta eat to keep your strength up, man.
Cicho.
Hey, I'll take a number nine.
Ominę.
Stab out of here, C J.
Pozdrawiamy <laughs> Bobka.
Hit it, go, go, Hit the gas, we gotta ice these niggas. Why you ain't blasting, Smoke?
Ty też możesz strzelać.
Oh.
I'll shoot him when I'm done eating.
Pozdrawiamy Bobka i Patryka.
Quit stuffing your motherfucking mouth. Let's go.
Ty też możesz strzelać.
Wiem, ale ja nie jestem z tej strony.
I ain't stuffing, homie. I'm enjoying my meal.
No to z, z tej też możesz.
I kill the asshole.
Ej!
Z tej też możesz strzelać.
Gościu!
To strzelaj.
Smoke, stop stuffing your face and start popping them ballers.
Ja tu muszę kierować im.
I'm trying to enjoy my food.
And those fools are trying to enjoy our death. Now come on, Smoke, shoot!
Hey, I'm just finishing my fry.
C J, you asshole.
My special.
Oh, shit, you got ketchup all over the seat.
The business at hand, motherfucker. The business at hand.
Nawalamy.
A!
These was clean pants.
Nawalanka.
Walnął słup.
C J, watch the damn road, C J.
A to zbio... Odsuń się.
Chill, motherfucker.
Teraz go zabij. Ich zabij.
This ain't a Sunday drive situation.
Move it, C J.
Zabij go!
My soda.
Ty go zabij!
It's all over the fuck.
Ja teraz sobie niestety wysiądę po pistolet.
That was some serious shit. Come on, C J. Earn your keep.
Dziękuję.
Tam o jeszcze jest.
O. Dziękujemy. W prezencie nie zabijemy tych lekarzy, którzy za zaraz po was przyjadą.
Yeah, man, those Grove fools won't try that again. All right, let's get back to the grill.
All right, I'm on.
Oh, man.
<laughs> No. Ekstra.
That food fills a hole.
Chyba że jak będziemy gdzieś widzieć karetkę po drodze, no to tak.
You chubby motherfucker. Next time you better start blast or I'ma blast you myself.
Ale to już będzie wasz pech, nasze szczęście.
Smoke you wide, man. I mean, wide.
Ominąłem. Nie mogę się zagapiać.
And that's why you love me, baby.
Wie, wiedź tyłem.
Ale krótka misja, chyba zrobimy jeszcze jedną.
Nie, nie, nie. Robimy po misjach tak jak było ustalone.
Nie. To, to będzie odcinek
Tak.
That's one up for the Grove.
specjalny.
Say what, Smoke?
Ała!
All you managed to do was eat my damn food up.
O, coś mi szczykło.
A jak druga będzie taka długa?
Yeah, it was getting cold. Y'all coming in for a beer?
To przełożymy ją na dwa odcinki, albo ją przyspieszę w timelapsie, tak jak w poprzednim odcinku, w którym nasze głosy wyszły
Nah, baby. I need to get back to the crib. C J, give me a ride.
All right, Smoke, let's go.
jak z Alwina.
See y'all later.
I wiórki.
I wiewiórki. Prawda, Koko?
Teraz musisz iść.
What was with you back there?
Teraz to ja mam
To, to, to nie jest jeszcze
Eat your
dwadzieścia jeden F
koniec misji.
food while everybody else is
P S.
To nie jest jeszcze koniec misji.
losing theirs
Tak?
To będzie jedna misja.
and blaming you, you straight, homie.
Nie będziemy, nie będziemy robić dwóch.
What?
Nothing, nothing.
Właśnie coś mi się tak zdawało, że za krótka była taka misja, prawda?
Hey, Smoke, tell me why you moved out the Grove.
Tak, prawda. Oj, oj.
Man, got some money from my aunt. I mean, it's a nice place and all, but the Grove is in my heart, baby.
Nie, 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 jedź dalej.
It's with my dogs.
Mogę jechać dalej.
Yeah, okay, homie.
W tym od-, w tym teraz będziemy musieli chyba gonić takiego jednego gościa. Ja nie, strasznie nienawidzę pościgów w tej grze, zawsze mi się nie udają.
Mi się udają.
I miss having you around, baby.
Thanks, man. I wish Sweet thought like that.
Chyba chyba przejmę kierownicę.
He don't mean it, C J. He's still real tore up about your mom.
W tym wypadku klawiaturę.
<laughs> No wiem.
Dobra, omijamy, zobaczymy. Na żywioł. Aha.
Musieliśmy odwieźć Sweeta. Dobra, to koniec.
Może sobie jeszcze pojeździmy, bo to taka krótka misja. Ja po...
Nie, zrobimy się te tatuaże sobie zrobimy.
Ja pojadę teraz zapisać grę. Jak to ja zwykle robię po misjach. I...
I zrobimy sobie później tatuaże.
I będziemy walczyć z policją.
Nie. Tatuaże sobie zrobimy.
Tak jak w poprzednim odcinku na początku.
Ale tatuaże najpierw, dobra?
Ej, czekaj, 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 czekaj. Tam jest dom do kupienia.
Tam po coś taki dom.
Łe.
Drogi pewnie. I malutki.
No dobra.
Więc zapierdzielamy.
Jak ja grałem na architekt, to wiesz co zrobiłem?
Ej, sorry.
You want grin or something?
Jak grałem na architekt, to każdy dom co kupiłem, jaki był.
Bo ty cheatowsko grasz.
No.
Ty cheaterze.
Właśnie, możemy sobie ściągnąć multiplayera.
Możemy grać z wami widzami, jeżeli chcecie.
Więc jak chcecie, to piszcie w komentarzach.
Lub na naszą skrzynkę. Zawsze odpiszemy. Każdej osoby.
Nawet Bobkowi i Patrykowi.
Cicho. Ty.
Sody.
Sadysto. Ja tu driftuję.
Dawaj. Dobra, dawaj je.
Patrzcie, dwa takie same samochody. Dwie takie same zryte marki.
Kurka.
Yeah.
Hey, C J, it's Sweet.
Hey, what's up?
If you don't respect your body, ain't nobody gonna respect you.
Przed chwilą go znowu jechałeś na chatę.
C J, you need to pack on some muscle.
If I wanted nagging, I buy a clockwork watch.
Just looking out for you, homie. It's all show and respect, you know.
Tam jeszcze nigdy nie byłem.
There's a gym I go to a couple blocks out from the Grove.
Tu.
Go check it out and get yourself a gangster physique.
I'll scope it out. Later, man.
Ale mamy przestronny taras. Siłownia!
Może bijemy w tej... Może ten... Na, na siłownię bijemy, co?
Wbijemy teraz dla siłowni.
Będziemy ćwiczyć mięśnie.
Brzucha.
Tatuaże będą w następnym odcinku.
Ogólnie jakiś jeden odcinek poświęcimy wyglądowi C J'a.
No. Jak już będziemy mieć odblo- odblokowane sklepy, może.
No bo na razie to chyba nawet jednego nie mam odblokowanego.
No nie masz. Dobra, nie ślepy sobie.
W Regips.
Sufit.
Re, Regips. Nie, ja nie jadę tam bryką, ja sobie wezmę jakąś fajną.
I ain't making all of it.
Tak, a mów coś.
Mogę sobie dojechać tam?
Nie, ty w następnym odcinku. Wow. Nie ma pał?
Nie. Nie, to będzie nasza taksówka.
Dobra. Czy to tam nie stoi pała? Nie.
Nie. Jedź szybciej.
Łeee.
A gdzie ty jedziesz? Gdzie ty chcesz jechać? Na siłownię.
A gdzie jest siłownia? Dobrze jedziemy. Tylko tutaj jak będziemy już na takiej dużej drodze, to ja zejdę z niego.
Źle jedziesz. Nie w, nie w tą stronę.
A!
Weźmiemy sobie jakieś inne autko.
O, jaka szkoda, ja wezmę kasę.
That's very kind of you.
A ty co go zabiłeś?
This gonna be easy, bitch.
Jaki psychopata z niego, prawda?
No.
Normalnie tak, żeby normalnie wpadać na ludzi i ich zabijać bez sensu.
Dobra, dawaj, idź do auta jakiegoś.
Czekaj, bo tam.
Ło, bo lasi tam są.
No, z chęcią się przyjadę twoją taksówką. Zabierz mnie.
Ale, ale ty wysiądziesz. Balasi. What the fuck?
Czekaj. Tu jest siłownia. <clears throat>
Ło, ale parkour. <laughs> A tu taki pociąg. <laughs> Taksówka.
To nie Minecraft!
Wiem.
Chociaż będzie.
Dzisiaj.
Może.
Nagrany.
Dobra. Zobaczymy, ile wyciskasz.
Yy, siedemdziesiąt.
Ile weźmiemy?
Lej, jedź tam.
A co tam jest?
Zobaczysz.
Pinky Club?
No.
<laughs> A, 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 a.
Yy, dzieci wyłączają.
Dzieci, teraz proszę wyłączyć <clears throat> komputery. Chociaż YouTube. Mam nadzieję, że twoi starzy tego nie oglądają.
Chyba twoi. <laughs> Rzuci im ją kaskę.
Po Kasztycki, <laughs> po Kasztycki. Kto zna tą piosenkę, jest koksu.
Co? Zgłoszone też piosenki.
No wiesz, na kolonii mi to śpiewały.
Teraz wszystkich.
<laughs> Znaczy...
Teraz wszystkich teraz rozwala. Weź, zboczeńcu. Nie dawaj stówy.
Cicho. Mamy kasę.
Zboczeniec. Wyłącz to mówię. Włączamy zaraz.
Bo czarny człowieku. Dobra, już, już zapłaciliśmy. <laughs> Stówę. Na takie coś.
Dobra, dziękujemy.
To by był koniec odcinka. Tak?
Tak. Patrz, co zrobię, jak go uderzę. Co zrobią? O.
Alarm.
Hit me, bitch.
Wyje?
Patrz. Pałką mogę go bić. A jak...
Nie. Power. Wiesz, że tam na dachu jest ten?
Co?
Pistolet ten obrzeż?
Gdzie?
Tam na dachu.
Na tym Pinki klubu?
Mhm.
Da się tam wejść?
O.
Yeah, z pistoletem to inna rozmowa.
I to jaki?
<laughs> Nic nie musiałem robić, sam się zabił.
Trybiat.
U.
Czekaj, bo mamy broń. Jak zbierzemy dużo broni, to się zmywamy. Na chatę.
Łe. Gdzie helikopter? Łapie małe ścinki. Nie wiem czemu. Chyba przez to, że teraz się filmik wrzuca na YouTube.
Co?
Łapie małe ścinki, chyba przez to, że teraz się filmik na YouTube wrzuca. O kurde.
Dobra, koniec.
Muszę go rozwalić. A.
To koniec odcinka.
I tak będzie się kończyć pewnie większość naszych odcinków, więc trzymajcie się, cześć. Mówili dla was Flyboy i mój normalnie kolega.
I K K trzy dwa jeden.
Siema wam, oglądajcie, subujcie, komentujcie, dawajcie mi suby, jeśli wam się podobało, a jeśli wam się nie podobało, też mi dawajcie suby. Bo się...
To kto lubi Justina Biebera, też niech da suba.
To już było normalnie... To już było...
Przegięcie.
Cześć.
Dobra, koniec. Nara.
Trzymajcie się i cześć.
I need your bike.